Zapraszam na marcowo-ogródkowy przegląd. Zobaczcie, tu jest wysiana pietruszka. Miesiąc temu, ponad właściwie półtora miesiąca temu już są wschody pietruszki i tak samo już mam wschody wysianej marchewki, wysiane na początku lutego. Ta z marca, którą wysiewałam, jeszcze nie wzeszła. I teraz bardzo ważna rzecz. Teraz mają być przymrozki w nocy, dlatego będę to okrywała agrowłókniną. Tam już wychodzi lubczyk. Na kilku zagonach wychodzi już bardzo ładnie szczypior od cebuli senshyu yellow. Przede mną jeszcze pielenie tej grządki. Rozsypane już na wszystkich grządkach jest obornik, który jeszcze delikatnie z górną warstwą przemieszam. Na tym zagonie rośnie czosnek harnaś. Tutaj już tak pięknie odbiła cebulka siedmiolatka, a tutaj jest zostawiona cebula z zeszłego roku i już widać, że zawiązuje nasionka. Będzie można je pobrać. Tu jest szczypiorek czosnkowy. Już zrobiona grządka z truskawkami, dosypany kompost i przekompostowane zrębki. Tutaj zostało mi tylko dwa szpinaki, które już też bardzo ładnie odbijają, sadzone jesienią. Szpinak matador. Natka pietruszki, pietrucha naciowa, która została wysiana w sierpniu. Właśnie teraz całą zimę ją zbierałam sobie, a już teraz wiosną pięknie odbiła od nowa. Całą zimę na zagonie miałam roszponkę, która już też wygląda przepięknie. Bez okrywania nawet. Resztki yy, pora, por zimowy. On nie wygląda najlepiej, ale po oczyszczeniu w zupce jest wyśmienity. Boróweczki już mają piękne listeczki. A na tym zagonie, zobaczcie, rośnie czosnek arkus. Jest zdecydowanie większy od harnasia. Na tą chwilę. Agresty już też pięknie zaowocowały. Tutaj już zobaczcie, jak wygląda jagoda kamczacka. Już jakie ma kwiatki. Brzoskwinka.
Wszystkie krzewy owocowe, które cięłam w tym roku, posztobrowałam, wsadziłam do doniczki. Na przyszły rok będą nowe sadzoneczki. Czekam na murarki, codziennie do nich zaglądam, ale jeszcze jest za zimno, jeszcze sobie siedzą. Lilak. Już niedługo będzie kwitł, szykuje się całą parą. Czeresienka, już też jakie ma piękne pąki. Groszek. Tutaj pięknie już odbija mięta. Mm, idealnie pachnie i, i tutaj widać, jak wschodzi groszek. Tutaj mamy nasionka wysiane metodą winter sowing. W styczniu, w lutym je wysiewałam. Są w pojemnikach, zakrywam je na noc przykryweczką z dziurkami, a tak codziennie przychodzę, wentyluję i coraz więcej widzimy, że wschodzi. Tutaj mamy rzodkieweczkę, którą też okryję na noc. Zapowiadają przymrozki, żeby nie zmarzła. Szczypior, dymka na szczypiorek. Tutaj jeszcze widać regał z rozsadami, które się grzeją. A tutaj już w każdej doniczce widać nasze cebulowe już też pięknie wychodzą. Bardzo ważne jest teraz, żeby nie zapomnieć o ich podlewaniu, jeżeli stoją pod zadaszeniem. W prowizorycznej szklarni, zobaczcie, już wschodzi bób, groszek, kapustki, koperek, pory, złote buraczki. Tam jeszcze groszki i tutaj buraczki też.
Zobaczcie, jakie wielkie są już czosnki ozdobne. Porosły już bardzo. Orliki, tu już przekwitły krokusiki. Orliki, jeden łubin się uchował, ponieważ resztę zjadły ślimaki. Łubiny i ostróżki zjadły wszystkie. Sztoberki hortensji. Róża już ma też piękne liście. Róża parkowa. Dobra, pokażę jeszcze tylko to.